Cześć, jest Skryba. Siema, z tej strony Kom pięć tysięcy. Okej, co, o czym mam opowiadać? E... Jesteśmy na planie opowiadania PANDOSTREAM. Na planie to dużo powiedziane. Po prostu planie nagrywania tego opowiadania do wersji wideo. Słuchajcie, nowe opowiadanie ze mną w roli głównej, Malissima! PANDOSTREAM jest trochę próbą, nie, nawet bardzo próbą zmierzenia się z całą tą pandemią koronawirusa, którą przechodzimy. A ten PANDOSTREAM to nawet taki fajny wyszedł, bo ja tam jestem, no, no ciekawie jest. Dużo się dzieje. No. Zobaczycie, jak w świecie Adama i Koma wyglądała ta pandemia, co spowodowała, co wywołała, do czego doprowadziła. No tak dobrze, niedobrze, fajnie, nie fajnie. I do południa budziką śmierć. Czy też tak mieliście, że słyszeliście tej piosence nie budziką śmierć, tylko budzi go śmierć? No, Adasiowi to by się przydała taka budzi go śmierć. No. <laughs> Wrócą postacie, których dawno nie widzieliśmy i też całkiem niedawno. Ogólnie przepraszam, jeżeli te nagrania wideo nie wyjdą fajnie. No, słuchajcie, no, mistrzem dykcji nie jestem, prawda, bo czasami się zdarza, że tak mówię różnie, nie? No ale będę, ale staram się, ale starałem się powiedzieć to i tamto i... Chyba ja cię już dawno chciałem zapisać na lekcję z dykcji, wiesz? Tak samo jak po prostu Adasia na, na lekcję z podrywania dziewczyn. No ale nie, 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 wy nie, wy nie. Ach, wy skupnie. Co wy macie w tych swoich łepetynach? Mogę powiedzieć, że będzie dużo zaskoczeń w tekście. Tekst nie jest długi, ale co strona, to myślę, wy będziecie zaskoczeni. W ogóle PANDOSTREAM jest pierwszą odsłoną projektu Nasz Rider pięć tysięcy. Czym, czym jest Nasz Rider pięć tysięcy? Otóż jedenastego lipca minie dokładnie pięć tysięcy dni, od kiedy pojawił się Nasz Rider. Od kiedy zadebiutował pierwszy odcinek w dwa tysiące szóstym roku. Planowane są jeszcze w całym tym projekcie dwa kolejne opowiadania, no, ale o nich powiem później. Czy jestem zadowolony z tego opowiadania? Na pewnym poziomie tak, na pewnym nie. Zapraszam Was serdecznie. Wkrótce się widzimy tutaj na YouTubie i serwisie Night Rider Polska z PANDOSTREAM. Tak, jestem zadowolony. Tak, tak. No, też zapraszam Was serdecznie. Widzimy się na premierze. See ya! Uuu, hej. Oczywiście będzie scena po napisach, to już mogę powiedzieć. Bardzo zabawna. Chyba. Nie wiem. Kurde, jak, jak nie dostanę zajdla za to, to po prostu obrażę się na cały świat.